Chyba mam wybity palec. You in New York, I'm in LA.
Clau mnie pomalowała. Pokażę wam. Proszę. Ładnie?
Co?
Nic. Rozmawiam z moimi przyjaciółmi.
Okej. Dobrze wiedzieć, że jakiś masz.
Ty moim telefonem chcesz zrobić?
Mhm.
To jest moja ściana sław.
Patrz, zobacz, jak mi wyszło za pierwszym razem.
To jest chyba tylnio.
Nie, no tak. No ale wyszło!
Tak wygląda w ogóle nasze filmowanie od tyłu.
I następna rzecz to o następnej rzeczy napomknę dosłownie. O, coś mnie swędzi. Dobra. Jezu, jak jasno.
No, będzie nam gorąco, więc musimy się sprężyć.
Dobra. Już.
Mhm. Ja jestem zawsze, ja się urodziłam gotowa.
Gotowa jesteś?
<laughs>
Dobrze. Okej. Będziesz się witać razem ze mną, czy ja mam powiedzieć hej?
Jak chcesz.
Ja tu ci daję wybór, a ty wszystko na mnie zwalasz.
No bo ty jesteś tutaj gościem, ja ci powiem, co u mnie będziemy robić.
Dobrze. O, okej, dobra.
<laughs>
Girl, I like the way you work out back. Oh, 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 oh. Does your mama know you dance like that? Nie widać moich uszek. Ucina mi głowę. Supportki, witam was bardzo serdecznie i mam dzisiaj dla was gościa specjalnego.
Hej! <laughs> Mam się przedstawić?
I To był chłopiec!
Hej! Kopnę was zaraz!
Czekałam aż...
My śluby umiemy trochę.
Czekałam.
Jak to szyderę? No to takie.
Hej! Klaudia, czy ja mogę poprosić ten fragment?
Ja się nie...
To ja się przedstawię, później ty się przedstawisz. I cisza.
Jeszcze mi się siku.
Też. Czekaj, dobra, to idź, a ja to wyłączę i <laughs> Natomiast był bardzo fajny, fajnie, fajnie, fajnie.
Ja.
Ma to...
Mamy 3 kartony, coś takiego, lampę do robienia rzęs w ogóle. I tutaj mamy wino, ale piłyśmy herbatę.
Wiesz, że nie tą kamerą nagrywasz vloga, nie? Ja vloga nagrywam tą małą.
Ale to nie jest vlog, to jest po prostu, to jest intro.
A behind the scenes. Intro!
<laughs> Tutaj są prezenty Clau, tutaj są moje prezenty. O, ja powinnam chyba się tak nosić w ogóle. Ta koszulka do tych majtek.
Czy tak może być? Niech będzie. Wszystkie paczki. Zmachałam się. Turn away and saw the look on your face, so you say, stay. Ah, come on. Stay. Stay. I musi być ok. Bo chcę umalować usta, ubrać się i nagrywać. Kurde, jak nie będę miała uszek, to chyba będzie za nisko.
To ja i moja koleżanka Clau.
Nie wiem, czy mnie znacie, ale hej!
Hej, to ja! Hej ludzie, to ja! Dzisiaj jestem u Claudii. To jest Claudia.
Followujcie mnie na Instagramie!
Klaudia.Górska. O ty szujo, fuck you! To jest Julia.Dziełotka.
Let me see, let me see. Uff.
O, teraz to bardzo dobrze kręcę. Tak, to ja. Julka.
O, Julka, ale masz fajną my story.
Typowo. Proszę, skończyłam. Daj mi swój telefon.
To jest taki meta... I to jest... Twarz na koncercie. For more. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Scream! Scream! Can you believe it? Scream! Screaming out loud. Scream!
Twarz.
Czy mi się podoba to ustawienie kamery, to ja nie jestem przekonana. Znajdź mnie.
Bardzo mi się podoba to światło. To jest dobre światło do selfies, co?
Tak. Tsunami 60 years old.
Wrócić wszyscy kłamią, więc pozwól mi nic nie mówić. I właśnie ty pamiętaj, kto do was powrócił. Do dziś to cieszy mnie jak pierwsze włosy na jajach, choć nie byłem nigdy typem mądrych w porównaniach.
Zobaczę tylko, może będzie całkiem w porządku. No nie mogę tyle siedzieć. Sap!